Cześć Wam, witam serdecznie. Zobaczcie, jak sobie kurki wyszły, po śniegu chodzą. Troszeczkę się ociepliło. Zboże dostały. Wody dostały. Słuchajcie, następne odcinki będziemy nagrywać o pokarmie dla kur, co warto podawać, czego nie warto, myślę. O jakichś rasach kur nowych. I o gołębiach wam nagram, tak jak chcieliście, żebyście mieli odcinek. Jeszcze wejdziemy do kurnika. A dzisiaj też taki odcinek. Akurat wróciłem, pomyślałem, że wam chwilę nagram. Trochę ciemno, światło zapalimy. O. Zobaczcie, tutaj mają właśnie już kartofle i zboże zmieszane ze sobą. A wody nie mają, trzeba będzie im wody dolać. Jajka pozbierane. Także tak to wygląda. Gołębie zadowolone, dostały nową półkę. Z tamtej strony jest druga, ale to wam jeszcze opowiem, bo tam, jak już wspominałem, te młode siedzą na niej. Samica z młodymi jest, więc z pisklakami. O, tutaj trochę ściółki, zobaczcie, dołożyłem więcej. Wyczyściłem. Z tej strony jeszcze nie, ale to już wyczyszczone. Kury jarzębate. No, jakie grzybienie mają. Te się nie boją w ogóle. Niektóre to się tak boją, te kury. To akurat rasa się tak bardzo nie boi, a i tak już się trochę przyzwyczaiły przez to, że je tak karmimy często. Zresztą one chodzą po podwórku, słuchajcie, całym, więc tutaj jakby nie ma problemu, łatwo im się jest przyzwyczaić. Okej. Tak wam chciałem pokrótce pokazać. Trzymajcie się. I do zobaczenia. Cześć.